Witajcie serdecznie. Kolejny odcinek, w którym chcemy Wam przedstawić e, taką, e, może dla niektórych e, informację dosyć przydatną, taki niuans odnośnie mięśnia gruszkowatego, który jak wiemy jest dosyć istotnym mięśniem też często przy problemach z rwą kulszową, bo możemy mieć taką rwę kulszową gruszkowatą, gdzie ten nerw kulszowy przechodząc e, czasem pod, czasem osobniczo przebijając się przez mięsień, e, może być przez napięty mięsień gruszkowaty drażniony i wyzwalać objawy też do kończyny dolnej, co sobie też możemy różnicować odpowiednimi testami. Możemy sobie zrobić taki test na przykład dla bólu pośladka. Jeśli mamy ból w obrębie pośladka i chcemy sobie różnicować, czy jest to ból pochodzenia neurogennego, czy to jest ból mięśniowy, możemy ustawić sobie pacjenta w pozycji, w której odczuwa te dolegliwości bólowe. Powiedzmy, że zgłaszałby mi teraz, że czuje dyskomfort w obrębie pośladka. I teraz muszę różnicować, dowiedzieć się, czy to jest ból wynikający z, z pochodzenia od nerwu, czy to jest ból po prostu z rozciągania. Więc będąc w tej pozycji, stabilizuję ją sobie, idę do wyprostu w stawie kolanowym, co już napina mi troszkę układ nerwowy, ale dalej jeszcze nie do końca różnicuje mi. Pytam się, czy coś jest inaczej. Jeżeli dalej jest tak samo i ten ból jest taki sam, mogę ustabilizować sobie tą pozycję i popracować przez zgięcie stopy, co różnicuje mi i naciąga mi cały nerw. I teraz pytam pacjenta, czy jest gorzej i przy opuszczonej stopie, czy jest lepiej. Jeśli to nie zmienia nic, nie ma więcej ani mniej uczucia rozciągania w pośladku, ani tego swojego dyskomfortu, to raczej myślę, że jest to pochodzenia z mięśnia, z ograniczenia zgięcia stawu biodrowego i przywiedzenia. Wow. Natomiast jeśli w tej pozycji wyprost i stopa wpływałaby na zachowanie objawów, mogę myśleć o drażnieniu neurologicznym w obrębie tego pośladka. To jest jeden test dla różnicowania takiego bólu, jeśli macie tam i nie jesteście pewni, i żeby nie było tak jak u lekarzy często ortopedów, że jeśli boli pośladek, to na pewno, na pewno rwa i leczymy lekami, albo mięsień gruszkowaty, albo nie wiem, tylko macie prosty test, możecie zróżnicować. Tym jesteście lepsi od lekarzy, że możecie to zrobić w trzydzieści sekund. Ma to trwać chwilę. Pyk, zgięcie, przywiedzenie, wyprost stawu kolanowego przez stopę odkładam dziesięć sekund. Że on pokazywał nam na ostatnim kursie bardzo fajne, przydatne, szybkie testy. Co do mięśnia gruszkowatego, jak wiemy, zmienia on swoją funkcję powyżej siedemdziesięciu stopni. W pozycji w wyprostowanym biodrze jego funkcją jest rotacja zewnętrzna Jeżeli pójdę sobie powyżej siedemdziesięciu stopni, to jego funkcją jest rotacja wewnętrzna.
Tak.
Ok? I to zmienia nam zasadniczo stopień ułożenia nogi do testowania tego mięśnia. Bo jeśli chcę w pozycji wyprostowanego biodra go sobie rozciągnąć, pamiętam, że jest rotatorem zewnętrznym, więc idę do rotacji i utrzymuję rotację wewnętrzną w stawie biodrowym. Hop. Trzymam i mogę iść do góry i testować sobie napięcie. Jeśli pacjent zgłasza ból, mogę odrotować i sprawdzić, czy to się zmniejsza. Mogę myśleć wtedy o mięśniu gruszkowatym. Przekraczam siedemdziesiąt stopni, rotuję w drugą stronę i teraz jest on rozciągany. Lepiej zrobić to nawet w tej pozycji, przy zgiętym stawie jestem teraz w rozciągnięciu tego mięśnia. Odwrotnie jest w tej pozycji, gdzie w rotacji wewnętrznej jest rozciągnięty. Odwrotnie jest w tej pozycji, kiedy jest rozciągnięty w rotacji zewnętrznej, bo jest rotatorem wewnętrznym. Łukasz, popchnij na zewnątrz stopę. To jest jego funkcja teraz. Luz. Tutaj musielibyśmy to zrobić odwrotnie. Popchnij na zewnątrz, rotacja zewnętrzna. Ok? Taka istotna różnica w zachowaniu mięśnia gruszkowatego w różnym stopniu zgięcia biodra. Pamiętajcie o tym, że zmienia zupełnie on swoją funkcję, jest inne testowanie dla tego mięśnia i może on nam dużo powiedzieć poprzez takie testy co do bólu w obrębie pośladka, czy jest to ból pochodzenia neurologicznego, czy bardziej mięśniowego i czy musimy pracować sobie na mięśniu gruszkowatym, czy jest za, też zaangażowana w to komponenta drażnienia po prostu nerwu na poziomie na przykład mięśnia czy, czy kręgosłupa. Miejmy nadzieję, że te filmy są przydatne. Jak się dowiadujecie czegoś ciekawego i to Was interesuje, chcecie, żebyśmy coś nagrywali nowego, zapraszamy jak najbardziej. Subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszamy do naszych gabinetów, bo nie wiem, czy pewnie wszyscy wiecie, ale my tak samo przyjmujemy, nagrywamy dla Was te rzeczy. Jeśli macie jakieś problemy, chcielibyście przyjść na wizyty, Warszawa, Wrocław, e, ceny się pytacie często, sto złotych kosztuje u nas wizyta, tak to wygląda. Obojętnie czy pierwsza, czy setna, kosztuje zawsze tyle samo, sto złotych. Zapraszamy do oglądania, zapraszamy do subskrybowania. Pozdrawiamy.
Fizjoterapia H D.